Ostatnio skleiłem model samolotu P Z L P pięćdziesiąt Jastrząb, wydanego przez kartonową kolekcję. Model zaprojektowany przez Pawła Mistewicza, czyli mojego ulubionego autora. Modele jego projektu są bardzo precyzyjne, wszystko pasuje, brak jakichkolwiek niejasności w opisie, a konstrukcja jest prosta w budowie. Sporo uwagi i precyzji należy poświęcić przy budowie silnika. Największą trudność sprawiły mi kolektory wydechowe, które po wielu próbnych koncepcjach wykonałem z przewodów elektrycznych o odpowiedniej grubości i przybliżonym kolorze. Uważam, że wygląda to niezbyt ciekawie, ale ujdzie w tłoku. Skrzydło zaprojektowano jako całość przyklejoną od spodu kadłuba. Przykadłubowe poszycie należy przykleić począwszy od dolnego, przypasowując do komory podwozia i krawędzi środkowej największej wręgi. Zaskoczyło mnie rozwiązanie usztywnienia goleni, zrealizowane poprzez wpuszczenie drutu z goleni prosto w oponę. Ja jednak wykonałem tradycyjny półwidelec. Popatrzmy jeszcze na efekt końcowy mojej pracy. Jastrzębia powiesiłem sobie w pracy nad biurkiem, żeby cieszył oko.